Raz, dwa, trzy i zaczynamy! Siemaneczko! <laughs> Tu Szakal z tej strony i witam was w Benchmark 103, z tego co pamiętam. Subów dobijamy do 3000, wow! <laughs> Ale lecimy z benchmarkiem. Dobrze myślę? 103, tak. Czyli wyniki testów karty ZOTAC GeForce GTX 760 tym razem. I jedziemy z koksem. Taką mamy platformę testową, czyli i5 3570K podkręcona na 4,1 giga, a płyta Asus P8Z77V, 16 GB Kingstona HyperX 1600 CL9 XMP. Na dysk systemowy mamy Asus Rider 240 PCI Express SSD. Na dane mamy WD Green SATA 600, 2 TB, 64 MB cache'u. Za to gry mam wgrane, tu nie napisałem, gry mam zainstalowane na 4 razy 50 GB SSD RAID 0. I teraz tak, karta graficzna, czyli ta moja stara. Moja stara to ta, a testowana karta to ta, czyli ZOTAC GeForce GTX 760 AMP Edition 2 GB. No i jedziemy z Coxi. Co tu mamy na początek? To nie to. Na początek mamy Furmarka, czyli trochę testów syntetyków. Tutaj mamy 570 i zostawiamy do 760. I tak, w 570 mamy wynik. Aha, ustawienia oczywiście tutaj pełny ekran, rozdzielczość 1920 na 1200, czyli moja 16 na 10, antyaliasing 8 razy MSAA, dynamiczna kamera, PostFX i test benchmark preset 1080. Także score na mojej starej 570 mamy 1269 punktów, na 21 FPS-ów 60, to jest 60 tysięcy milisekund, czyli, a tutaj na 760 mamy 2400, czyli prawie dwa razy tyle. I tu mamy też prawie dwa razy tyle FPS-ów, czyli 440. Temperatury za to ciekawe są takie same. Na mojej starej, na referencyjnym chłodzeniu jest 81 stopni i tutaj na niereferencyjnym chłodzeniu jest 81 stopni. A jak pamiętacie, na 750 było sporo mniej. Resolution taka sama, FPS minimalne 17 do 39, maksymalne 27 do 42 i average, czyli średnie 21 do 40. No i tutaj ustawienia możecie sobie zobaczyć, tralala. To sobie już zminimalizujemy. I teraz kolejny ten test syntetyczny Engine Haven Benchmark. I tak, porównujemy 570 do 760.
I mamy FPS-ów 22 do 28, score 572 do 728, minimum FPS 13,6 do 15,3, maksimum FPS 47,7 do 66,6. <laughs> Także tak wygląda Engine Haven, a Valley wygląda trochę inaczej. <laughs> FPS-ów mamy 27,1 do 36,6, score 1135 do 1532, minimum FPS mamy 11,2 do 19,7, maksimum FPS mamy 46,7 do 65,6. Tak wygląda. Ustawienia oczywiście DirectX 11, wszystko na ultra, na maxa, MSA 8 razy, teselacja w Engine Extreme oczywiście, tutaj nie ma teselacji włączania, wyłączania, po prostu quality mamy ultra i tak to wygląda. No i zostaje nam testing. I teraz tak, zobaczmy sobie Borderlands. Minimum 43,8, maksimum 69,7, a average 54,4. Także sporo lepiej niż moja stara, chociaż moja stara miała max. Aha, jedna rzecz, bardzo ważna w całych testach. Niestety te karty nie były w tym samym czasie testowane. Wszystkie. Moja stara była najdawniej testowana, potem była testowana, z tego co pamiętam, 700 chyba 70, potem 780, potem 750, a na końcu 760 i praktycznie przy każdym testowaniu są inne sterowniki, więc ta wydajność jakby trochę płynie, prawda? Na rzecz oczywiście sterowników, bo trochę jest może wyższa w tych następnych kartach. Chociaż te następne karty, jak zobaczycie, niektóre mogą mieć wyższe wyniki niż te poprzednie, tak? No ale no tutaj dość duży przedział jest, bo mamy 7, 8, 7, 7, 6, znaczy 780, 770, 760 i 50 z tej nowej serii. No dobra, lecimy dalej. Call of Juarez minimum 127,2, maksimum 168,7, a average jest 148,2, więc ta gra po prostu zapiernicza. Chociaż zobaczcie, na 750 było 319. <laughs> Mniej więcej momenty z gry są te same, więc w zależności od sterownika no, może być trochę zamieszania w wydajności. Dead Island, no to cóż, tutaj jakby kolejność jest prawidłowa. Moja stara ma 121, a ta ma 221. <laughs> Także jest spora różnica, no razy dwa prawie. No dobra, ale tak, po kolei. Dead Island minimum 148,9, maksimum 221,9, a średnia 188,5. Wiesiek za to też jest ciekawy wynik, bo mamy tak, przy średnich ustawieniach, nic nie grzebałem w ustawieniach zaawansowanych, po prostu wybieram średni preset i lecę. Moja stara ma 50, tu jest 55,6 minimum. Moja stara ma 63, a tutaj jest 62, więc trochę mniej.
No i 58 moja stara ma average średnią, a 55,9 ma 760. W średnich. W wysokich, no już tutaj różnica jest spora, co widać. 35 do 53,5, 58 do 54,5 i 45 do 54. Także tak wygląda wiesiek na wysokich. Crysis 3, no cóż, tutaj jestem w szoku, bo naprawdę karta utrzymuje niezły poziom. Zobaczcie, 63 minimum, 66,5 maksimum, 63,5 średnia. Także mało spadków, mało skoków wzwyż. Można powiedzieć, że wykres to tak o tak leciał. Jakbym zrobił z tego wykres. Medal of Honor. To jest na SAO i mamy 57,5 na minimum, maksimum 75,5 i 63 średnia. Do mojej starej, no cóż, jest trochę różnicy. Generalnie gry, powiem wam tak, że jakbym nie patrzył na numerki, to jakby ktoś mnie posadził przy ślepym teście, to w większości przypadków nie wiedziałbym, na której karcie gram. No, praktycznie to są takie różnice w prędkości, że z tego się nie odczuwa tak w czasie gry, żeby wykryć to i mieć w oczach frapsa. <laughs> Po prostu się płynnie gra, nic nie zwalnia, nic nie klatkuje, nic nie skacze. Bardzo ładnie wszystko chodzi. No i Battlefielda, zobaczcie, Battlefieldów trójkę nie wszystkie testowałem, nawet dziwne, bo nie przetestowałem. Aha, już wiem dlaczego. Bo jak testowałem moją kartę, to Battlefielda trójki jeszcze nie grałem, chociaż już chyba ją miałem, z tego co pamiętam. Testowałem ją na singlu, a na multi nie grałem, bo się wywalała. Już i na singlu się wywalała, więc po prostu na początku trochę pograłem w tą grę, potem ją zarzuciłem. Jak robiłem testy, to po prostu jej nie przetestowałem na multiku. Dopiero później nawet 770 nie testowałem, dopiero 80 przetestowałem. 750 przetestowałem, no i teraz 760, także możecie sobie porównać. Zrobię update tego testu, no bo teraz jeszcze mam 760 w kompie, bo się jeszcze nią bawię chwilę, no i już ją jutro będę odsyłał. Ale jak włożę swoją starą, <laughs> to przetestuję Battlefielda trójkę na tych nowych sterownikach i będziemy mieli 1 do 1 taki update'ik mały tego zrobię. Także w Battlefieldzie wygląda to tak. W singlu 78,7 jest minimum, maksimum jest 119,1, także oczy z orbit mi wyszły, naprawdę bardzo dobry wynik. No i average, czyli średnia jest 92,3. W Battlefieldzie 3 multiplayer i na 64 playerów grałem. Wyszukiwałem taki serwer, żeby było i 64 playerów i było praktycznie jak najwięcej graczy. Akurat w tym momencie było chyba 62, jak grałem. To ja wszedłem, byłem 63 i mamy wyniki takie. Minimum jest 61, maksimum jest 125,7, a średnia jest 95. Także na tej karcie zapierdziela ta gra tak, że szok.
No, pograłem też sobie trochę na Battlefieldzie 4, ale z tego względu, że w ogóle nie testowałem żadnych kart na Battlefieldzie 4, bo wtedy jeszcze nie za dużo grałem w Battlefielda 4, bo go nie miałem, więc jakby nie było sensu, ale pograłem sobie trochę i naprawdę bardzo dobrze działa. Nie mam żadnych zastrzeżeń, nic nie jest wolniej jakoś specjalnie. No tak mówię wam, na mojej karcie ok, tutaj to chociaż też nie. Nie widzę za dużej różnicy tak jak gram, bo po prostu gra jakoś tam nie zwalnia bardzo, żeby mi coś podczas, nie wiem, jakichś wybuchów czy coś, żeby mi klatkowało albo mi się freeze ekran robi coś. W ogóle takich rzeczy nie ma, ani na mojej starej, ani na tej. Także różnica z tego co wiem jest w numerkach i to spora, ale tak jak się gra, to jakby, no cóż. Może przy jakichś wielkich bataliach, nie wiem, czołgowo, samolotowo, piechotnych, jeszcze morskich, o może tutaj, może będzie bardziej to widać, ale naprawdę gra chodzi tutaj na tej karcie bardzo płynnie, zasuwa jak ta lala, można <laughs> powiedzieć. No i tak, to by było, myślę, na tyle w podsumowaniu benchmarka. Będzie benchmark 103, ten, który zaraz opublikuję. I mam nadzieję, że Wam się przyda tych wyników trochę, że będziecie mogli sobie do swojego komputera wybrać odpowiednią kartę, bo jeśli macie monitory mniejsze, może nie ma Full HD albo jest Full HD, a na przykład jakaś 22, 23 czy 24, a nie chcecie grać na najwyższych detalach, tylko na przykład właśnie na trochę mniejszych, na wysokich, a nie na ultrasach, tak? <laughs> To myślę, że spokojnie 760 ogarnie Full HD, przy w miarę dobrym procku oczywiście, no nie mówię, żeby to był jakiś dual core sprzed Pentium 4, tak? Sprzed 5 lat czy 6. Ale na tych nowszych prockach, na i5, nawet nie z odblokowanym mnożnikiem, czy Sandy Bridge'ach, czy Ivy Bridge'ach, Haswellach, czy nowych teraz Haswellach, Refreshach, które już są, jak chcecie kupić nowy komp, to 760 na jednym monitorze pogoni. I pytacie też, dodam jeszcze parę rzeczy, pytacie też o 760 z 4 gigami RAMu. Dużej różnicy w wydajności nie będzie, praktycznie to będzie granica błędu pomiarowego, to nie ma znaczenia. Znaczenie ma, jakbyście chcieli grać na więcej niż jednym monitorze. No na dwóch to trochę słabo, bo macie ramkę na środku, <laughs> ale na trzech monitorach to ta karta już jest trochę za słaba. Chyba że w SLI sobie załadujecie, no to coś lepiej będzie, wiadomo, ale do trzech monitorów to ja rekomenduję albo 780, zacząć w ogóle od 780 i nie, może się nie skończyć na jednej, tylko włożyć ze dwie. Żeby naprawdę pograć na Full HD na wysokich detalach, to właśnie po to bierze się mocniejsze karty graficzne, no bo jeśli ktoś ma jeden monitor i chce sobie kupić 780 Ti, To spoko, to jest bardzo fajna karta, na Full HD spoko będzie działać, ale według mnie ta karta 780 spokojnie, nawet 770, którą testowałem i miałem w swego czasu Asusa PB298Q, tak, tą ultrapanoramę, to chodziło wszystko jak burza na 2560 na 1080, na rozdzielczości tej wyższej, tak, niż Full HD. Także jeśli ktoś zastanawia się nad monitorem do grania, na przykład właśnie takim ultrapanoramą, to warto wziąć trochę mocniejszą kartę. Jak na Full HD to 760 czy 750 Ti OC powinna Wam wystarczyć w miarę do pykania jako tako. Po japońsku jako tako. <laughs> A jak chcecie więcej monitorów, no to ja bym już się przesiadał na 780, 780 Ti i ewentualnie dołożenie drugiej Veseli albo nawet trzeciej, jak chcecie w 3D popykać. No, dobra, rozgadałem się znowu, jak zwykle. Gadała ze mnie Holender. <laughs> Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że benchmark Wam się przyda. Będę miał jeszcze ostatni test, bo jakby przerobiłem trochę, bo test jest z Zotaków praktycznie, bo miałem tylko Zotaki. Jakbym miał jakieś inne karty, to by było dopisane. Będę miał oczywiście ostatnią brakującą kartę z kart gamingowych, czyli 780 Ti i zrobię też oczywiście ten benchmark dla tej karty. No i tym samym można powiedzieć zamknę ten benchmark tą kartą, no bo Tytana tutaj nie ma co testować, bo to nie karta dla graczy, to karta dla hardkorów <laughs> albo dla deweloperów, którzy programują. Czy Titan Black, czy tak pytacie ostatnio o Titana Z. No generalnie z tego co wiem, to nie będzie w samplach tej karty, bo jest po prostu za droga. No i jakby karty w samplach są bardzo niestety niszczone przez... Ja akurat dbam bardzo, bo jestem dość w tym kontekście uważny. Zresztą w każdym innym praktycznie też, <laughs> ale też jakby dbam o te rzeczy, nie grzebię w kartach, tak, niektórzy przeglądacze sampli czy w niektóre redakcje rozbierają karty na strzępy, można powiedzieć, zaglądają do środka, potem nie wszyscy dobrze skręcą, coś tam się z tymi kartami się dzieje. No generalnie sample bardzo szybko się niszczą i po prostu ich potem nie ma. Dobra, znowu się rozgadałem. <laughs> Starczy tego dobrego. Dzięki za uwagę. Szakal out. Cześć. <laughs> Masakra.